Witajcie moi drodzy. Zapraszam na czytanie miłosne. Wszystkie barany. Powiem, czas jest niezwykły. Właśnie dzisiaj, przed chwilą, Wenus weszła w znak raka. A jak wiecie, Wenus to jest planeta miłości, a rak to znak pełen uczuć, więc ten czas właśnie będzie w nas uaktywniał taką czułość, troskę, nastawienie na drugą <laughs> osobę. To będzie też dobry czas na odpoczynek, na taką emocjonalną regenerację, na wyciszenie umysłu i na pozastanawianie się właśnie nad tymi naszymi relacjami. Co czuje nasz partner, co ma w sercu, co chciałby, jakie ma potrzeby, ewentualnie jakie problemy są pomiędzy Wami, jakie potrzeby macie Wy i co z tego wynika, co jest wspólnego. To jest takie skrócone nieco czytanie na relacje, które pokazuje, jakie są w tej relacji emocje, jakie są uczucia, czy jest gorąco, czy chłodno, jakie są <laughs> problemy, jak można je rozwiązać. Oczywiście to czytanie jest bardzo ogólne i nie każdemu odpowie na jego akurat pytania, na jego problemy. Dlatego zapraszam Was do czytań indywidualnych na Wasze partnerstwa. Piszcie do mnie maile, ja odpowiem takim czytaniem właśnie partnerskim. Po lewej stronie jest partner i są jego problemy, jego nastawienie do Was. Po prawej stronie to Wy, a po środku to, co pomiędzy Wami. I wszystkie te karty mówią, że ten czas najbliższy, a będzie to czas, no tak mniej więcej dwumiesięczny do przejścia w nowy znak, w znak lwa, tej naszej pięknej Wenus. I właśnie ten czas będzie obfitował w piękne uczucia, w porozumienie, w zrozumienie. Bo może zacznę od tego, co jest pomiędzy Wami, bo to się tak bardzo pięknie rzuca w oczy. Jest ogień, to 6 buław przecież. To znaczy, że jest takie działanie, taka równowaga w działaniu z obu stron. Są takie chęci, żeby współpracować, współdziałać, tworzyć coś razem. Bo macie też kartę dwóch kielichów. No to jest karta miłości, takiego porozumienia, rozumienia, bycie jednią. Dwa kielichy to taka rozwijająca się miłość, to piękne uczucia.
I być może to współdziałanie, to bycie takie razem w porozumieniu, to też taki czas jest dla Was intensywnego relaksu. Bo po stronie partnera mamy kartę 10 buław, mówiącą o takim zmęczeniu już i kończeniu czegoś, więc być może właśnie będzie urlop przed Wami, bo macie dwie karty podróżowania, przemieszczania się, to jest 6 mieczy i karta świata. Więc tak sobie tutaj myślę, że naprawdę dużo przed Wami miłych chwil. To sprawi Wam ogromną radość. Będziecie czuli się właśnie tacy zauważeni, dopieszczeni, tacy zatroszczeni, bo po Waszej stronie jest karta 10 kielichów. I to jest taka przytulająca się para, która gdzieś właśnie nad brzegiem morza właśnie podziwia widoki, czuje się taka zrelaksowana, czuje się w pełni zadowolona, taka szczęśliwa po prostu. Pod spodem też macie kartę 4 dysków, która oznacza takie utrwalenie, taką podstawę, którą budujecie w ten sposób. Być może, że właśnie takie zmęczenie długim oczekiwaniem na wytchnienie, na relaks, na urlop, kończenie przez partnera może jakichś trudnych spraw, da Wam teraz możliwość, oprócz takiego zwyczajnego odpoczynku, chwile takie tylko dla siebie. I one będą pełne namiętności, bo w tle tego czytania macie też kartę ognia. To jest paź buław. To jest taki ciekawy i chętny do przygód paź, który również może oznaczać Wasze dziecko, z którym tę podróż będziecie wspólnie odbywać. I będzie to cudowna okazja do odnowienia Waszej relacji, do odkurzenia, odświeżenia uczuć, bo macie w tle też kartę Asa Kielichów. I tutaj w tej pięknej talii kart Edmunda Dulaka pokazany też jest jako statek, który płynie po morzu. Więc z całą pewnością będziecie gdzieś wśród natury, być może, że właśnie nad wodą, że będziecie coś wspólnie poznawać, zwiedzać. W ogóle macie bardzo piękne to czytanie, ładne karty, bo widać, że Wy szanujecie bardzo swojego partnera, że zauważacie jego sukcesy, że lubicie, jak on Czegoś nowego się dowiaduje, poszerza swoją wiedzę, uaktualnia jakieś informacje, jest aktywny intelektualnie. Natomiast Wy w oczach partnera jesteście takim skarbem, który on też bardzo szanuje i cieszy się z tego, że może właśnie mieć taki moment, żeby się przytulić, otulić i zrelaksować. Karty również mówią, że to Wy właśnie jesteście taką podporą tego związku, jeśli chodzi o uczucia, że to Wy jesteście tą stałą, o którą można się oprzeć. Zwłaszcza, że Wasz partner miał ostatnio jakiś trudny czas i było mu ciężko. Być może po prostu był zapracowany, ale ten trudny czas w jego życiu się kończy, bo są dwie karty po jego stronie, takie karty kończące coś, to właśnie jest 10 buław i karta świata. I ten piękny as kielichów w tle też mówi o jakimś początku fajnej przygody, pięknego czasu, w którym odnajdziecie na nowo siebie. Być może ten ogień sześciobuławowy tak będzie płonął intensywnie, bowiem będziecie coś wspólnie razem robić, cieszyć się z tego. Być może będziecie wspólnie rozwijać się w jakiejś dziedzinie, może wspólnie zaczniecie się czegoś uczyć, coś wspólnie zdobywać. I to właśnie ta piękna wspólna przygoda będzie Was łączyła, będzie taką fajną radością, dobrym porozumieniem. Spośród moich kart posennych wypadły też dla Was dwie. Jedna to jest właśnie takiego otulenia, karta czułości. To jest karta anioła, który przytula tych, którzy tego potrzebują. Więc myślę, że w tych swoich relacjach właśnie w najbliższym czasie tak się poczujecie. Tacy zaopiekowani, tacy przytuleni, tacy z lekką duszą, uleczeni, bo macie też kartę orła, która dla Was wypadła. I to jest bardzo ognista karta, a jednocześnie taka lekka. I oznacza właśnie taki powiew świeżości, co jest bardzo potrzebne w związku, taką przestrzeń, którą zyskacie dzięki temu, że może znajdziecie się w innym miejscu, że może właśnie będziecie wędrować gdzieś wspólnie. I poczujecie też taką większą więź, taką na innym poziomie, bo macie wspólne zainteresowania, bo coś Was łączy więcej. Karta świata, która Wam tutaj wypadła, i tego orła, oznaczać może również podróż <laughs> samolotem gdzieś bardzo daleko, gdzieś w jakieś egzotyczne rejony świata. A może oznaczać również taką wewnętrzną podróż, takie wspólne doskonalenie siebie nawzajem, takie niezwyczajne porozumienie, które <laughs> macie możliwość wspólnie podnosić, rozpracowywać, by się w tych waszych relacjach po prostu umacniać. Więc życzę Wam wszystkiego pięknego na ten czas Wenus w raku i pięknych podróży, i tych w głąb siebie, i tych takich namacalnych nad morza, oceany czy w góry, gdzie bez stresu możecie się po prostu przytulać, patrzeć sobie w oczy, mówić sobie miłe rzeczy i cieszyć się sobą i wszystkim dookoła.